Nazywam się Bartłomiej Machnik, a to jest program Twój Branding w Biznes24. Program o marce osobistej, a w szczególności o boss brandingu, czyli sposobie budowania wizerunku kadry średniego i wyższego szczebla. Dziś do mojego programu postanowiłem poprosić pana Piotra Kruszyńskiego, współudziałowca w Geppetto oraz współzałożyciela firmy Finally. Witam serdecznie, panie Piotrze.
Dzień dobry, Bartku, dzień dobry Państwu.
Piotrek, na początek będę chciał, abyś odniósł się do stwierdzenia, o które pytam każdego. To znaczy, ludzie ufają ludziom, a nie bezosobowym markom. Co ciebie przekonuje w tym stwierdzeniu, jeżeli oczywiście przekonuje, albo z czym się właśnie utożsamiasz w największej części?
Zawsze, zawsze wierzyłem w to stwierdzenie, ale wydaje mi się, że w ostatnich latach jeszcze bardziej zyskało na wartości, kiedy ostatnie 2-3 lata trudnych wydarzeń zewnętrznych, takie nazwijmy, podkreśliły istotność tych wartości i tego, czym się w życiu kierujemy. Więc jakby nasza natura, nasze human nature tak zwane, powoduje, że zawsze łatwiej nam jest zaufać jakiejkolwiek instytucji, jeśli stoi za tym twarz jakiegoś człowieka. Natomiast ostatnie lata myślę, że szczególnie to podkreśliły i naprawdę ciężko jest zaufać, szczególnie w relacji biznesowej, czy będąc konsumentem, czy będąc potencjalnym partnerem biznesowym jakiejkolwiek firmie czy organizacji, jeśli pozostaje ona anonimowa i nie stoi za tym nikt, kto wzbudzałby nasze zaufanie, czy chociaż sympatię.
Ty jesteś przedstawicielem młodego pokolenia biznesu i wiesz doskonale, że funkcjonuje takie stwierdzenie, czy w ogóle jest stworzona taka granica pomiędzy młodym pokoleniem biznesu, a starym w cudzysłowie pokoleniem, to znaczy jeżeli chodzi o mentalność pod kątem budowania marki osobistej. O tym będziemy wspominać jeszcze, o tych różnicach. Natomiast zastanawiam się, czy dla ciebie marka osobista była czymś naturalnym, jeżeli chodzi o działalność biznesową, czy po prostu musiałeś, nie wiem, przekonać się do tego właśnie, czy po prostu uważałeś, że to jest taka praca, którą będziesz musiał wykonać bez względu na to, co będziesz robił jeszcze biznesowo.
To jest dobre pytanie, bo z dzisiejszej perspektywy jest to dla mnie naturalne, natomiast jeszcze parę lat temu tak nie było i pewnie wynikało to częściowo z pokolenia, z jakiego jestem, ponieważ jak zaczynałem zawodową aktywność, to jeszcze media społecznościowe, te zorientowane na profesjonalne działania czy biznesowe, nie były tak rozwinięte jak dziś. Więc to mógł być jeden powód. Drugim mogło być to, że wywodzę się ze świata finansów, więc byłem audytorem finansowym, później byłem dyrektorem finansowym i doskonale pamiętam moment, jak zostałem awansowany na dyrektora zarządzającego i członka zarządu Pizza Portal. I wtedy dojrzałem do tego i nie było to zupełnie naturalne, bo pomogły mi osoby z mojego zespołu i zewnętrzni profesjonaliści i konsultanci, którzy wskazali mi, czym jest ta marka osobista, dlaczego to jest ważne, jak te elementy się buduje, na co to się przekłada, że to nie jest tylko jakiś prestiż osobisty, ale to jest też sposób na wzbudzenie zaufania potencjalnych partnerów biznesowych, jest to sposób na przyciągnięcie najlepszych pracowników do firmy, więc zostało mi to pokazane. Ja na początku nie byłem do tego przekonany, ale zawierzyłem, natomiast bardzo szybko okazało się, że faktycznie to przynosi wymierne skutki i sam stałem się ambasadorem budowania marki osobistej.
Mhm. No to masz już za sobą pewne doświadczenie, jeżeli chodzi o budowanie wizerunków, więc zapytam, co dla ciebie w marce osobistej jest najważniejsze? Który element, czy o który element ty w największej części dbasz i pielęgnujesz go?
Dla mnie najważniejsze, to zawsze powtarzam, jest autentyczność i spójność. To jest trochę połączone, więc podkreślę może bardziej tą autentyczność. Jakby w relacjach biznesowych czy w sytuacjach biznesowych znajdujemy się w różnych momentach. Czasem jest bardziej stresująco, czasem jest spokojniej, natomiast nie da się utrzymywać jakiejś pozy czy grać jakiejś roli cały czas. W pewnym momencie to pęknie i po prostu jeśli nie będziemy autentyczni, to ten wizerunek, który pokazujemy na zewnątrz, przestanie być spójny. Jeśli on przestanie być spójny, no to automatycznie nie będzie on wzbudzał zaufania i wszystko to pójdzie na nic. Więc moim zdaniem ważna jest tutaj autentyczność i postępowanie według swoich wartości. Może na początku trzeba usiąść spokojnie i zastanowić się, jakie są te wartości. To nie jest też łatwe zadanie paradoksalnie, ale trzymanie się tego i postępowanie zgodnie z tymi wartościami, bycie autentycznym i dzięki temu bycie spójnym w tym, co się robi, jest moim zdaniem kluczowe.
Mhm. Porozmawiamy jeszcze o roli przestrzeni internetowej, bo ty już o tym wspomniałeś, o mediach społecznościowych. Więc czy ty uważasz, że media społecznościowe są dziś tą dźwignią do rozwoju marki? Czy to przez media społecznościowe jesteśmy w stanie no tak w najbardziej efektywny sposób wykreować swój wizerunek?
Tak, myślę, że tak. Znowu odniosę się do sytuacji, kiedy zaczynałem aktywność zawodową, wtedy tych mediów społecznościowych nie było. Później zaczęły trochę raczkować, ale nie był to jeszcze LinkedIn, który teraz uważam za taką platformę najbardziej rozpowszechnioną w tych biznesowych relacjach. I też nie służył do takich celów, jakim służy teraz. Na początku to była wizytówka biznesowa, później z tego korzystało się jako z takiego cyfrowego CV, czy do szukania pracy, czy do szukania pracowników. I dopiero w ostatnich kilku latach to ewoluowało do roli takiej platformy, jaką pełni teraz. I znowu sytuacja mocno uwypukliła się w ostatnich 2-3 latach, kiedy duża część naszego całego życia zawodowego przeniosła się do świata cyfrowego, więc zdecydowanie i kreowanie takiej marki osobistej i czerpanie inspiracji i pozostawanie na czasie ze wszelkimi newsami, to jest to, co w moim przypadku przynajmniej odbywa się przez platformy społecznościowe zorientowane na działania biznesowe.
Ty już wspominałeś o LinkedInie, już zrobiłeś bardzo dobry wstęp. I chciałem właśnie ciebie zapytać już konkretnie o ten serwis i co poza tym, co powiedziałeś już, dla ciebie jest najważniejsze? Co przemawia za tym, że LinkedIn powinien być takim elementem, takim narzędziem właśnie do budowania tego wizerunku biznesowego?
Pierwszym czynnikiem, który bym wskazał, to było to, że właśnie działamy w cyfrowym świecie. Też zobacz, Bartku, jak rozmawiamy dzisiaj, mimo że bardzo chętnie spotkałbym się osobiście, to rozmawiamy jednak przy pomocy cyfrowych narzędzi.
I vice versa.
Tak, i to już drugi raz w ten sposób rozmawiamy, trzeci już na pewno będzie osobiście. Więc coraz więcej tych interakcji przenosi się do internetu, więc też naturalnym jest, żeby i wizerunek budować i pokazywać go na zewnątrz i właśnie czerpać inspiracje od innych na takiej platformie. Dla mnie jeszcze bardzo inspirującą rzeczą na LinkedInie jest to, że jeśli chodzi o czerpanie wiedzy, nie musi być to tylko takie pasywne czytanie informacji czy czytanie czyichś postów, ale bardzo łatwo jest teraz o interakcję z osobami, które traktujemy jako inspirujące, które traktujemy jako autorytety. Ja dużo czytam, ostatnimi laty też staram się słuchać dużo podcastów i nigdy nie było łatwiej dotrzeć do tych osób, podyskutować o tym, co się przeczytało czy usłyszało, porozmawiać, umówić się na jakieś spotkanie, po prostu rzeczy, które kiedyś były niewyobrażalnie trudne albo czasem niemożliwe, dzisiaj są na wyciągnięcie kilku, kilku kliknięć.
Mhm. I na koniec już chciałbym, żebyś przekonał osobę, wyobraź sobie, że jest przed tobą osoba, która nie jest do końca przekonana do tego, aby markę osobistą budować. Więc jakiego argumentu byś użył, żeby przekonać tą osobę?
Jeśli ta przestrzeń biznesowa, w jakiejkolwiek jesteśmy, jest dla kogoś ważna, czyli jeśli ktoś albo jest pracodawcą, albo jest pracownikiem, albo jest właścicielem firmy, albo ma takie ambicje, albo zakłada startup lub już go ma i będzie szukał finansowania od funduszy czy jakichkolwiek innych inwestorów, więc w zasadzie, czy nawet jak już jest się inwestorem, aniołem biznesu, funduszem, kimkolwiek po tej drugiej stronie, więc tak naprawdę w każdym miejscu biznesowej układanki można wyciągnąć profity z obecności na takiej platformie. To mogą być właśnie kontakty, to może być ekspozycja nas jako ekspertów, czy jako osób zainteresowanych konkretną gałęzią. To może być czerpanie informacji. Ja na przykład nie przestałem jakiś czas temu czytać portale informacyjne jako takie, natomiast wszelkie rzeczy, z którymi jestem na bieżąco, to pochodzą głównie właśnie z platform społecznościowych i w moim przypadku to w zupełności wystarczy. I w końcu stworzenie takiego swojego, takiej swojej wirtualnej wizytówki to też jest tym miejscem. Kiedyś, jeśli ktoś szukał pracy i w ramach background check robionego tej osobie ktoś sprawdził Facebooka, to już był krok dalej, jeśli chodzi o takie sprawdzenie. Teraz w zasadzie przejrzenie profili, no to jest standard, więc myślę, że to już jest teraz obecność obowiązkowa.
Piotrek, niestety muszę ci przerwać, musimy kończyć, czas się nam kończy.
Jasne.
Serdecznie ci dziękuję za rozmowę i za to, co powiedziałeś.
Dziękuję bardzo.
Państwu również dziękuję oraz zapraszam na kolejny odcinek Twojego brandingu w każdy piątek o godzinie 14:30. Zapraszam serdecznie.